Film powstał w ramach projektu E-Aktywni Mieszkańcy Województwa Dolnośląskiego i Lubuskiego. Szkolenie mieszkańców gminy Świerzawa w celu rozwoju umiejętności cyfrowych. Gmina Świerzawa zrealizowała cykl szkoleń komputerowych dla mieszkańców powyżej dwudziestego piątego roku życia z terenu gminy Świerzawa.
Celem naszego projektu było podnoszenie umiejętności cyfrowych mieszkańców gminy Świerzawa. Korzystając z internetu jesteśmy narażeni na wiele różnych zagrożeń. Przestępstwa związane z naszą obecnością w sieci skupione są głównie w trzech kierunkach. Różnego rodzaju wyłudzenia poufnych danych, szantaż w celu wyłudzenia takich danych oraz stalking, czyli nękanie. W tym celu powinniśmy zabezpieczyć nie tylko swój komputer osobisty, ale również telefon przed złośliwym oprogramowaniem. Do rozwiązań zwiększających nasze bezpieczeństwo w sieci można zaliczyć zapory sieciowe. Filtrują one ruch wchodzący i wychodzący do naszej sieci, systemy antywirusowe, które sprawdzają pliki pod względem złośliwego oprogramowania, systemy antyspamowe, które chronią naszą pocztę przed niechcianymi mailami, systemy filtrowania treści W W W, gdyż w dzisiejszych czasach większość zagrożeń czyha na nas w zaszytym złośliwym kodzie znajdującym się na stronach internetowych czy portalach społecznościowych. Większość systemów operacyjnych, takich jak Windows, posiada już wbudowane takie zabezpieczenia jak firewall czy program antywirusowy. Najpopularniejsze z nich to Norton Internet Security, Kaspersky, ESET, G-Data.
Wykaz agroturystyk pensjonatów pojawiających się w filmie. Restauracja i pensjonat Villa Greta w Dobkowie. Pensjonat Gościniec pod Gruszą w Starej Kraśnicy. Agroturystyka Rancho Okole w Lubiechowej. Restauracja i agroturystyka Młyn Wielisław w Sędziszowej. Winnica i agroturystyka Agat w Sokołowcu.